Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku na kanale. Dziś przedstawię i omówię dla Was zamek Głębia, który możemy zagrać w Heroes trzy dzięki platformie V C M I, dodając sobie tę frakcję jako jedną z modyfikacji. Wielu z Was prosiło o to, abym omówił właśnie ten zamek w komentarzach, a więc proszę bardzo, oto macie. Oczywiście klasycznie przyjrzymy się, y, temu, jak wyglądają budynki w tym zamku, jak wyglądają bohaterowie, y, jakie są klasy, a także jak wyglądają jednostki, no i jak prezentują się w ogóle na polu bitwy. E, no to co, zaczynamy, generujemy sobie mapę, no i zobaczymy, co to jest ta głębia, o którą tak wielu z Was, e, prosiło, aż sam, e, jestem ciekaw. Dobrze, no to mamy tutaj już mapkę, e, wybieramy sobie naszą głębię, no i zobaczymy bohaterów. Tutaj jaka jest klasa, Pan Mórz oraz Wyrocznia, ok, czyli są takie klasy. E, no powiem Wam, że portrety bohaterów są spoko, może nie wszystkie, no i też nie wszystkie są ze sobą spójne, ale na przykład ta kasta wygląda bardzo fajnie. Powiedziałbym, że nawet na tle tych herosowych portretów to jest bardzo dobry portret. E, no i dobrze, zobaczymy sobie, jakie mają specjalizacje. Tutaj specjalizacja w jednostce, z tego co widzę, kraby. E, tutaj mamy, e, czarowanie, czyli talent magiczny. Tutaj mamy scouting, tutaj mamy złote koniki morskie, tutaj mamy leczenie, tutaj mamy, e, błyskawica łańcuchowa, e, czyli chain lightning. E, tutaj złoto, tutaj inteligencja, ośmiornice, klejnot, Yuan-Ti, jakaś jednostka, Aurelia, błogosławieństwo, zbrojmistrz, ofensywa, krwawe ornie, wskrzeszenie, o, spec we wskrzeszeniu. W ogóle ten portret przypomina mi jakiegoś bohatera z Heroes dwa w sumie. Jakiegoś wizarda chyba. I tutaj koniki morskie, nie? No dobra, widać, że jest to taka frakcja, mm, głębia, głębiny, czyli taka typowo wodna, morska frakcja, nie? Zobaczymy, jak to wygląda. Weźmiemy sobie tą kastę, ma przyjemny portret, no i generujemy mapę. Ok, tak prezentuje się zamek z zewnątrz, ma też swój dedykowany teren. Muszę wam powiedzieć, że model miasta jest naprawdę spoko, jak na te zamki z V C M I, które, e, przyszło mi tutaj omawiać, to podoba mi się ten model, jest naprawdę ładny. Wejdziemy jeszcze, e, w środku do zamku mm. i zobaczymy sobie, uj, ale teren daje mocno po oczach. Zobaczymy, jak to wygląda w zamku. No powiem wam, że ten zamek w środku też nie jest taki zły. On jeszcze nie jest rozbudowany. Za chwilę wpiszemy, wpiszemy kod na wszystkie budowle. No i zobaczymy sobie, jak to wygląda. Ok, tutaj mamy jednostki, portrety nawet też są spójne ze sobą. No ale ten morski teren płycizny jest taki sobie. Jakby ja wam powiem tak, taka frakcja byłaby naprawdę ciekawym konceptem, ale jako zamek, który generuje się tylko na wodzie, na wodnych mapach, nie? I zrobić taki wodny teren i przystosować, y, ten zamek tylko do, do grania na wodzie.
Oczywiście on by był wtedy poszkodowany trochę, bo jeżeli byśmy chcieli nim grać, to musiałaby być typowo mapa przystosowana do wody. Ale byłby to taki ciekawy smaczek, nie? No bo jakby mamy takie morskie miasto, które generuje się na lądzie i można tutaj kopać. No to tak trochę średnio, no ale dobra. Zobaczmy sobie, jak to wygląda w środku. Wpiszemy teraz kod na wszystkie budynki. Zobaczymy sobie, jak te budyneczki wyglądają. Ok, tak wygląda rozbudowany zamek. Fajna animacja nawet. Ten obiekt ma spoko animację, ten tutaj też, ten już tak trochę gorszą. Eee, ogólne odczucie tego zamku jest moim zdaniem pozytywne. Dobra, zobaczmy sobie, jakie są budynki. No to standardowo, pierwszy rządek mamy kapitol, zamek, tawerna i kowal, czyli kuźnia. Możemy tutaj kupić sobie namiot medyka. Magazyn zasobów, który daje jeden klejnot dziennie. Gildia magów aż poziom pięć. Które to jest gildia magów? To? To jest gildia magów. O, jakieś nowe czary. Przejęcie kontroli. Umieszcza nieżywą jednostkę wroga tymczasowo pod twoją kontrolą. Zaklęcie wydobywa niewykorzystaną siłę i szybkość dotkniętej jednostki. Istoty czystego umysłu otrzymują zamiast tego obrażenia. O, coś takiego. Zaczarowana broń. Zwiększa obrażenia zadawane przez przyjazną jednostkę o dwadzieścia procent. I jeszcze tu jest coś. Klątwa spalenia. Podpala wrogą jednostkę, zadając jej obrażenia na początku każdej rundy. Aha, takie podpalenie jakby, okej. Jak w League of Legends w sumie, nie? Dobra, i dalej co my mamy? Sprzedawca artefaktu, to wiadomo co to jest. Wodorosty harmonii. E, zwiększają siłę zaklęć odwiedzającego bohatera plus jeden, czyli plus jeden mocy. E, małże, no to zwiększenie przyrostu krabów. E, jeżowce, tutaj też zwiększenie przyrostów koników morskich. E, no i co? No i mamy tutaj już jednostki, nie? Okej. A Graal? Które to będzie Graal? Musiałem to teraz namierzyć Grala. Mm, dobra, to jest jednostka. Graal chyba powinien się jakoś trochę wyróżniać, nie? Nie mogę go znaleźć teraz. To jest market. O, magiczny wir. Zwiększa cotygodniową produkcję stworzeń o pięćdziesiąt procent, zapewnia pięć tysięcy sztuk złota dziennie, czyli to co wszyscy, to co w każdej frakcji i daje bohaterowi zdolność chodzenia po wodzie i zwiększa siłę obrony każdego bohatera o plus dziesięć. Wow, czyli ja mam teraz dziesięć defa dodatkowo. Patrzcie, miałem dwa, teraz mam dziesięć. Uważam, że jest to bardzo silny Graal, ponieważ globalnie daje tobie plus dziesięć obrony dla każdego bohatera, co jest mega, mega silne. No i dodatkowo każdy hirek może chodzić po wodzie, czyli na wodnej mapie, gdzie są wyspy, to super zastosowanie. Każdy bohater ma spacer po wodzie. No, mocny Graal moim zdaniem, ale mówię, no to powinna być frakcja grana tam, gdzie jest woda, nie? No dobrze, ale przyjrzyjmy się jednostkom, jak to tutaj wygląda. Dobra, no powiem wam, że to nie, oprócz tej T siódemki, to te jednostki wyglądają naprawdę dobrze, jak na koncept takiego zamku. Więc może nie dziwię się, że ludzie tak chcieli, żebym to omówił. Nie jest taki zły zamek.
Hmm, Okej. Elektryczne ornie oraz ornie. To jest jednostka pierwszego poziomu. pięć ataku, cztery obrony, obrażenia jeden do trzy. No to dość spor-, spoko obrażenia jak na jednostkę pierwszego poziomu, siedem życia. E, I to jest jednostka latająca. dziesięć procent szansy na lightning bolt po ataku. Aha, czyli taki trochę ptak gromu, tylko pierwszego poziomu. I to ma osiem prędkości. Uważam, że to jest bardzo silna jednostka. Jak osiem prędkości, pierwszy poziom, wow. Dobra, ulepszymy sobie go. No i lecimy dalej. Co tu mamy dalej? Następne mamy kraby i kraby piaskowe i kraby głębinowe. Tu mamy sześć siedem, tu mamy sześć sześć i podobnie dwa do pięć, dwa do pięć, osiemnaście, cztery speeda, pięć speeda. Redukcja obrażeń dwadzieścia procent. Zmniejsza obrażenia fizyczne z dystansu lub wręcz. Ten ma to samo, tylko trzydzieści procent i atakuje dwa razy, czyli bardzo przyjemna jednostka, tylko bardzo wolna. Ale ma podwójny atak, ma trochę wytrzymałości, dużo dość defa i osiemnaście H P. Obrażenia dwa do pięć to są też dobre obrażenia jak na jednostkę drugiego poziomu, nie? Także już nasz krabek tutaj leci do armii. Magiczne koniki morskie, jednostka, która bardzo ładnie wygląda moim zdaniem. siedem osiem, tutaj mamy osiem dziewięć, fajny przeskok, trzy sześć, trzy sześć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa i jedenaście. No jest to zamek, który ma naprawdę szybkie jednostki póki co. trzydzieści procent szans na czar Misfortune po ataku oraz lata. No dobra, to kupujemy go. Następnie mamy Aurelię, sztormowe Aurelie oraz po prostu Aurelię. dziewięć dziewięć, dziesięć dziesięć. O, jednostka strzelająca, dwadzieścia cztery strzały, osiemnaście. Obrażenia sześć do osiem, sześć do osiem, dwadzieścia pięć życia, dwadzieścia, trzydzieści życia, sześć speeda i sześć speeda. No ta mogłaby mieć jeden speeda więcej, chociaż ten zamek i tak ma póki co szybkie jednostki. I tak, dwadzieścia procent szans na czar Lightning Bolt, czyli kolejna jednostka z sza-, z szansą na Lightning Bolta, ale to co? Wtedy strzelam na odległość i mam jeszcze szansę na Lightning Bolta? Wow, no to to jest niezłe. Stworzenie nie ma kar w walce wręcz, no to też jest spoko. Jednostka czwartego poziomu, która jakby ma sto procent, tak jak Meduza w sumie, nie? Meduzy też mają sto procent. Ale te portrety nawet są ładne tych jednostek, wam powiem. Naprawdę, ten zamek, no ludzie mieli rację, żeby ten zamek jest warty uwagi. Naprawdę. Dzikie ośmiornice i po prostu ośmiornice. dwanaście, szesnaście, dziesięć, czternaście, trzynaście do szesnastu obrażeń. Tu mamy trzynaście, szesnaście tak samo. Życie czterdzieści pięć, życie pięćdziesiąt pięć, siedem speeda, pięć speeda. Tu bez kontrataku i obrotowy atak. Atakuje wszystkich sąsiadujących wrogów. Bardzo fajne. Tutaj jest to samo i dodatkowo leczy trzydzieści punktów zdrowia co rundę. Tylko ciekawe, czy ponad miarę też leczy, nie? Jak na przykład mamy dziesięć, zginą dwie sztuki i jeżeli gdzieś tam je zabezpieczymy i przeczekamy, to ciekawe, czy się leczy ponad miarę, czy tylko jak zjawa do pełnego stanu. To jest w sumie ciekawe i może to sprawdzimy. Eee, no i dobra, klasycznie muszę wpisać kod na Surowce, ponieważ mi zabrakło na T sześć i T siedem. Dobra, i tu mamy wojownicy Yuan Tai, Yuan, Yuan Ti. I tu Yuan Ti po prostu, okej. czternaście ataku, dziewiętnaście obrony, czternaście osiemnaście, siedemnaście dwadzieścia dwa, siedemnaście dwadzieścia dwa i sześć speeda tylko wersja bazowa, ulepszona osiem speeda. No i co ta ulepszona wersja tu posiada? Osłabienie obrony o dwadzieścia procent, osłabia obronę wroga podczas ataku. No i tu jest niby jakaś umiejętność, ale jest puste pole. Więc chyba brak umiejętności w takim razie. <laughs> Albo coś nie tak z opisem. No ale nie wydaje się na jakąś bardzo, bardzo mocną jednostkę, nie? No i dobra, ostatnia jednostka siódmego poziomu, robaki oceaniczne i robaki morskie. dziewiętnaście, siedemnaście, trzydzieści pięć do pięćdziesięciu obrażeń, sto osiemdziesiąt życia, dziewięć speeda, czar pogromca stopnia zero i może latać. O, i znowu ktoś będzie pozdrowiony na kanale. <laughs>
Subskrybuję kanał.
O, nie przeczytało, ale było Maro. Pozdrawiam Maro. No i dobra, wersja ulepszona, robaki oceaniczne. dwadzieścia cztery ataku, dwadzieścia cztery obrony, obrażenia trzydzieści pięć do pięćdziesięciu, dwieście pięćdziesiąt życia i trzynaście prędkości. No jednostka siódmego poziomu nie wydaje się wybitna, chociaż posiada dość wybitną zdolność ulepszona wersja, ponieważ ma aż sześćdziesiąt procent szans na czar oślepienie po ataku. No to, to, to można bardzo fajnie wykorzystać, ale uważam, że portrety tych jednostek są naprawdę na dobrym poziomie. Nawet jak tutaj Archa, który jest jedną no, z najpiękniejszych jednostek się przyłoży, to one nie wypadają jakoś źle. Jest spoko. Co mnie odrzucało od tego zamku, mm, gdzie nie chci-, przez co nie chciałem go trochę omawiać, no to, że bohater tutaj jeździ na jakimś koniku jakby morskim, nie? Czy jakiś taki dinozaur, czy coś. To mi się średnio już podobało. Ale w sumie jak tak trochę spędziłem czasu z tym zamkiem i zobaczyłem, że jest to taki typowo zamek głębinowy, wodny, no to może ma to jakiś sens nawet w sumie. No, ale to powinien być jakiś zamek typowo związany na, z wodą. I myślę, że trochę trzeba byłoby przebudować chyba grę, żeby na wodzie jakkolwiek miało to sens, żeby, żeby ten zamek był tam grywalny po prostu na tych mapach z wodą. No ale dobrze, zobaczmy sobie, jak wyglądają te jednostki w praktyce. Jak na polu bitwy wyglądają, jakie mają animacje, co robią i tak dalej. O, ale teren. Ten teren jest taki sobie i jakby ten model też jest taki sobie tego konika czy tam dinozaura, ale no dobra, jednostki nie są złe. To sobie poczekamy. I która mogła się leczyć? Jednostka ta chyba się mogła, tak. Ta ośmiornica, to trzeba będzie trochę tej ośmiorniczki. Wow, ale ładna animacja jest tej. Uuu, ta jednostka pierwszego poziomu ma naprawdę super animację. Nie no, ten zamek bardzo spoko, bardzo ładnie wygląda. Ma fajne animacje. Dobra, lecimy tą do przodu. No to też super animacja. Ktoś się naprawdę postarał.
No chciałbym, żeby on jedną zabił, ale ona się teraz zdąży wyleczyć. To chyba nie da rady tak zrobić. Ona teraz powinna się przeleczyć, czyli do pełnego życia się przeleczy, nie? Tak, no i przeleczy. Musimy iść na jakąś silniejszą jednostkę, bo ona z nim tak wygra w taki sposób. Dobra, zobaczmy jeszcze pozostałe animacje. Krab z podwójnym atakiem, nie? Wow, fajne. Ej, fajna jest ta frakcja. Dobra, daj gdzieś na trawę, bo tu będzie lepszy teren do walki. Nomad, okej. Myślę, że na Nomadzie lepiej będzie można to sprawdzić, ewentualnie na golemie. Tylko na golemie może za dużo paść z drugiej strony. Hmm, może na zjawach, czy na halabardnikach? Dobra, zobaczmy, ile tego będzie. Przyspieszę trochę teraz animację. Na sto procent to zrobię na czterysta procent. O, jak on się przemieszcza, ten konik. Śmiesznie, dobra. trzydzieści osiem, o! I tutaj powinna zginąć. O, tu ładny teren jest. Tu już ośmiorniczka powinna zginąć, nie? No nie, no te jednostki się prezentują naprawdę, aż jestem pod wrażeniem, naprawdę. <laughs> Nie zginęła, kurczę, no. Chcę, żeby właśnie zginęła ona. Hmm. Piszemy jakiś kod na czary i spróbujemy Frost Ringiem ją trochę zranić. O! A te jednostki powinny być odporne na magię wody chyba, nie? Albo powinny dostawać pięćdziesiąt procent mniej obrażeń, tak mi się wydaje. Dobra, jakieś inne jednostki podstawimy pod tego y, halabardnika. A on nie ma oślepienia, tylko on ma takie przywiązanie, a nie oślepienie. No chyba że ta jego umiejętność, która jest tu pusta, nieopisana, to to jest to przywiązanie. Dobra, i ośmiorniczka się chyba nie leczy ponad stan, tylko do tego stanu, który tutaj jest. Czekaj, on nadal jest pod efektem tego mojego splątania na trzy rundy. Czy on ma zero speeda? Okej, o to w tym chodzi, on się nie będzie mógł ruszać. Tak, ośmiorniczka... Nie, ruszył się jednak, dobra. Okej. Czyli ośmiorniczka się nie leczy ponad stan, tylko w taki sposób jak zjawa po prostu, nie? O, wilki, <laughs> bez jeźdźców. Dobrze, zobaczmy jeszcze jakieś pozostałe jednostki, jak wyglądają w praktyce. Co ta jednostka pierwszego poziomu robi? dziesięć procent na szans Lightning Bolt. Dobra, ten podwójny atak to już go w akcji widzieliśmy. Ten ma osłabienie, to nic specjalnego. Ta się leczy po prostu i atakuje takim obrotowym atakiem. No to fajnie by było, jakby wiele staków się pojawiło, nie? Ten po prostu strzela i też ma szansę na Lightning Bolt, ale nie weszło. No i dobra, a tu podwójny atak znowu, nie?
Okej. Chciałbym, żeby ten Lightning Bolt mi gdzieś wszedł. Tak z ciekawości zobaczyć jak to, ale to muszę trochę bliżej podejść. No też nie weszło. dziesięć procent to jednak trochę mało. Czy teraz tu ośmiornica jest w stanie uderzyć, jakbym przys-, przyspieszył ją? Obrotowym atakiem, no to dwóch powinna uderzyć, nie? Zaraz zobaczymy. Tak, o, ej, to jest super jednostka. I ona wszystkich przyległych wrogów jak hydra atakuje, nie? Okej, ale Lightning Bolt nie chce siąść. Nie no, animacja tych jednostek i modele są ładne, bym powiedział, tylko trudno trochę wpasować ten zamek w koncept Heroesów, no, ponieważ jest typowo takim wodnym, a woda w H trzy jest, no nie jest zawsze grana i po prostu jest średnio zaprojektowana. Dobrze, moi drodzy, a więc to byłaby frakcja Zamek Głębia, Głębiny, który możecie sobie zagrać dzięki platformie V C M I. Jeżeli oczywiście chcecie, no to wchodzicie na v c m i kropka e u, instalujecie sobie V C M I, e, wtedy odpalacie sobie launcher, nie musicie go instalować tam, gdzie macie herosy, po prostu wskazujecie ścieżkę herosów, a launcher sobie po prostu weźmie już, e, potrzebne jemu pliki do tego. Wchodzicie w zakładkę moc i sobie, e, z listy zamków pobieracie interesujący Was zamek. Nie musicie go ściągać z jakiejś osobnej strony, wrzucać do jakiegoś folderu, wszystko po prostu jest w launcherze. W tym materiale, moi drodzy, to by było na tyle. Klasycznie zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, dajcie znać, jak Wam podoba się ta frakcja. No i co? Do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Siema!